Mówili nie łączyć tego i tego, a Fortnite połączył. Mentos rusza z globalną kampanią, która przenosi legendarny eksperyment z kolą i cukierkami prosto do świata gamingu. W ramach kampanii możemy zobaczyć oficjalny zwiastun Fizuki, w którym występują postacie ze świata Fortnite. Przez następne 2 tygodnie broń będzie się pojawiać na wybranych mapach w trybie piaskownicy. To nie pierwszy raz, kiedy Fortnite jest popularną platformą dla wielu marek, które chciały zaprezentować swoje unikalne osobowości, jak na przykład Armani Beauty lub NBA. Ten świeży i zabawny akcent w fajny sposób zachęca do interakcji z marką. Jest to także precyzyjne, zaplanowane uderzenie w pokolenie Z. Dlaczego? Bo pozwala na uczestnictwo w reklamie. Kolejnym fajnym ruchem marki jest stworzenie broni w realnym życiu i przekazanie 30 działających replik influencerom na całym świecie do podkręcenia hype'u. Na ten moment my możemy korzystać z tej broni tylko w grze, albo możemy czekać, aż osoby uzdolnione manualnie pokażą nam, jak możemy replikę tej broni wykonać samodzielnie w domu. Całość działań sprawia, że marka żyje tam, gdzie jej odbiorcy, czyli online i offline. Co sądzisz o takich akcjach marek w grach? Napisz w komentarzu, z jaką marką ty chciałbyś zagrać w Fortnite.